O, schowała się. Witam koledzy. 21:37. Jeszcze doleciała jedna z Niemiec. Chodzi tam. O, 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 idzie, idzie, idzie. Chodź, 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 chodź. Idź tam do gołębnika. 21, już jest 40 gdzieś, tak? Idzie. Oświeciłem światło. Trafi? O, jest, jest, jest. Jest. Biedaczka. Chodź, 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 chodź tu. Idziesz? Chodź, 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 chodź. Chodź. O, moja samiczka. Córka 901. Chodź, otworzę ci dół. Nie bój się, nie bój. Nie bój się. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. O, przyszła. No. A, także w nocy przyleciała. Uparciuszek. Idź do swojego samczyka. Idź. Chodź, chodź. No idź do niego. Także w sumie mogę nagrać podsumowanie lotu. Jeśli chodzi o 300, to no dobrze, 50% w konkursie, 8 typowanych z dziesiątki pewne. No dobrze lot wyszedł, super się spisały. No a jeśli chodzi o Niemcy, wiadomo, wszystkich tam w 6 minut siadło 6 gołębi. Te najszybsze gołębie dałem na Zieloną Górę. No a dwulatki się uczą, dałem je na Niemcy i jak widać tu nabierają doświadczenia. Zdążyła przed nocowaniem. Musiała się, nie wiem, ale chyba nie leciała tyle czasu, po prostu na wieczór się wzięła do lecenia. Przywitała się z samczykiem i pewnie byś coś zjadła, tak? Papu chcesz? O właśnie. Wszystkie samczyki się ożywiły. Córka 901 odnośnie lotów długich. Dwie córki dałem dwulatki na ten lot.
Na razie sukcesu nie zrobiły, ale dwie są w domu. Będziemy je uczyli. O, minutę pogruchała. Tak szczerze, o tam jest księżyc. Na telefonie to widzę, jest w sumie jaśniej niż w rzeczywistości. Nie wiem czemu. A widać, świecą latarnie. I o tej godzinie <laughs> przyleciała, no. Akurat siadła na dach, ją usłyszałem, bo zamykałem gołębnik. Już miałem zamknięty. Gołębnik już był zamknięty. O. Już szaro jest. Dobrze, no. Takie coś też cieszy, że umie o takiej godzinie tutaj usiąść. Zobaczymy, co tam lista pokaże. Teraz 500 km. Co do Niemiec, konkurs się bardzo szybko skończył. Ogólnie dziwne, bo parę gołębi było, a pojedyncze sztuki dosłownie miały jakieś potworne wyprzedzenie. Jeden gołąb w okręgu godzinę wcześniej gdzieś w Oświęcimiu. U nas też jeden był jakby dość sporo wcześniej. O, nietoperze latają. Nietoperz? Nietoperz, tak. Ała, komary żerą. No zobaczymy, lista okręgowa to pokaże. Także tak ten lot wyszedł. Zmieniona w ogóle miejscowość. Miał być jakiś Galsdorf czy coś takiego. Zmienili na Minden. Mam nadzieję, że nie ma wszystkich jeszcze. Po zegarach doszły dwie. Więc brakuje na noc. Na noc brakuje ile? Czterech? Pięciu? Musiałem teraz policzyć. Ale mam nadzieję, że walczą do końca. Jedna rzecz, gołębie mi w dobrej kondycji wracają. To jakby, nie wiem, w dobrej kondycji, zdrowe. Czasami miałbym trochę uwagi co do ich szybkości, co zawsze tę szybkość miały, więc jest to ciekawe. Znaczy, dobre konkursy robią, ale no powiedzmy, że one są raczej szybsze. Może ten sezon taki miałem, może się już im forma kończy. Ten sezon miał być inaczej rozegrany. A to tyle, bo już córka po mnie przyszła. <laughs> Także się rozłączam.
Co?
Myślałam, że to jest jaszczura, ale to jogi.
Aha. No właśnie. Pozdrawiam. Dobry lot. Do usłyszenia. Trzeba zamykać gołębie. Teraz już żaden nie przyleci, także o tej godzinie jeszcze dała radę lecieć. Pozdrawiam, dobry lot.